Miło mi e, znowu powiedzieć dzień dobry i powiedzieć dzień dobry do moich pacjentów w nowym miejscu u doktora Dębskiego. Moja kariera się zaczęła właściwie w, z chirurgią, jak to, jak to się mówi, w Danii. Jestem obywatelem Danii i, i tam kończyłem szkoły, tam się wychowywałem. W późniejszych czasach tak znowu los chciał, że żeby następne wyzwania były, no i, i tutaj są te, te wykształcenia z, ze Stanów Zjednoczonych, specjalizacja i tak dalej, i tak dalej. W późniejszych czasach oczywiście następne wyzwania, bo zawsze chciałem coś nowego, próbować coś nowego. To, to, są, to jest dużo różnych miejsc pracy w Szwecji, w Norwegii, w Hiszpanii. I też <laughs> za młodych lat mogę nawet powiedzieć, że pracowałem na Grenlandii. Moje doświadczenie, a jest to dość długie już doświadczenie, ponad trzydzieści lat w chirurgii plastycznej i rekonstrukcyjnej, pozwoliło mi poznać wszelkie jak gdyby aspekty chirurgii plastycznej, ale też i estetycznej. Także tutaj oczywiście duże zainteresowanie w chirurgii twarzy i piersi. No i oczywiście te malutkie odłamki chirurgii estetycznej to jest e, e, oczywiście liposukcja, jak i kształtowanie w ogóle ciała. Liposukcja jest e, taką bardzo wąską, jak gdyby niszą chirurgii estetycznej, którą e, mnie się wydaje jest dość fajna z tego względu, że tu jest bardziej rzeźbienie, skulptur, skulpturowanie ciała, którym można sobie w jakiś sposób pozwolić i przewidzieć, ale to właśnie ta, to, to przewidzenie, żeby wiedzieć, jak to ciało będzie wyglądać, załóżmy za trzy cztery miesiące po wygojeniu, to jest właśnie ten, ten główny challenge, to wyzwanie, żeby, żeby mieć tą fantazję, żeby to sobie tak wyobrazić. No i żeby to zawsze było powielal-, powielalne i żeby to zawsze wychodziło. Mnie się to wyda-, mnie się wydaje, że to mi wychodzi. Mamy swoje własne drogi estetyczne, własny jak gdyby obraz estetyczny, ale ten wpływ chirurgii plastycznej ze Stanów Zjednoczonych jest duży, był i jest i będzie na pewno, bo innowacja w Stanach Zjednoczonych jest ogromna. Czerpiąc jakieś natchnienie z, ta, z tamtej strony, nie wszystko jest super, nie wszystko jest fajne, ale ten, ten, ten pociąg, który jest napędzany wielką ilością innowacji, no a za innowacjami oczywiście są duże pieniądze i, i ekonomia, daje to, że my inni z tego korzystamy.